Eee, jak to strasznie wygląda. Ble.
Co?
Takie... No. Słuchaj, bo wyszedł Rake Remastered. Co prawda to jest ten sam Rake, w którego graliśmy, tylko zrobili update i zmienili nazwę na Remastered.
Mhm. Mhm.
<laughs>
O kurde, nie.
Tylko że ja nie wiem, co się zmieniło.
Nie, nie, Ola, to nie, na pewno tak nie zrobili.
No, naprawdę.
Niemożliwe. Mam kliknąć play?
Ta, no ja kliknęłam. Słuchaj, bo ja sprawdzę... O Jezus, czemu to jest tak czerwono?
Klikam play. Ty mi powiedz, czemu to jest tak, czy...
Um.
O kurde, Ola. O, o, jestem już, halo.
E, ja też jestem, ale <laughs> wiesz co, ja się boję róż.
O. Ola, mam nogi i mam klatę i ta gra ma potencjał.
No przecież tak było.
Nieprawda, mam, jestem w chacie, mam... Mam komunikator głosowy.
O Boże, ta latarka nic nie daje. Wiesz co, ja jestem pod jakimiś czerwonymi drzwiami, ale nie chcę tu wchodzić w ogóle, <laughs> ja się boję.
Ola... Eee? Jakimi czerwonymi drzwiami, co?
Jakaś lampa czerwona tutaj świeci.
Ja jestem przy energii. Zaraz powinienem być przy budce do kupowania, Ola.
No trochę to wygląda jak energia może. Boże.
No raczej nie, bym cię widział.
Słuchaj, w gacie robię, bo nie mam pojęcia, czy kabel od słuchawek się zahaczył o mnie, czy słyszałam szelest rzeczywiście jakiś w grze.
Czy ty o kabel od słuchawek?
No weź, ja się boję, stoję w miejscu.
Jestem przy sklepie.
A ja nie wiem, jak dojść do sklepu.
Nie wiem, gdzie jesteś, więc ciężko stwierdzić.
O, ja też nie wiem, gdzie jestem.
No właśnie, właśnie, Ola.
Się...
Ciężko stwierdzić.
A, Jezus Maria! To coś do mnie przyszło już. Dobra, zjedz mnie, proszę.
Słuchaj, to my jesteśmy na innym serwerze. Tak. <laughs> Ola, my jesteśmy na innym serwerze.
To dzięki, Krystian! <laughs> Dlatego się nie chciałam ruszać, ale go w ogóle nie słychać, to jest najgorsze.
Jak to go nie słychać?
Boże, komar mi lata przy mikrofonie.
Słychać go.
Wywalaj, gościu.
Musisz, musisz słyszeć jak tak, o tak.
No idź!
Jak tak biegnie do ciebie.
No, w ogóle go nie było słychać. Czy ja jestem...
Komara czy Rejka? <laughs>
Rejka, słuchaj, ja stoję w jakimś miejscu, ale ja nie wiem, gdzie ja stoję.
Mhm.
Ja się nie chcę ruszyć w ogóle.
Dobra, Ola. To jest bardzo...
Nie, ja czekam na dzień, bo tutaj dzień powinien być. Nie?
No będzie dzień w końcu.
To ja poczekam.
Load data.
Ja poczekam, bo ja się boję.
Load. Play.
Powiem, powiem ci, że już wiem, o co chodzi z tym, yy, że jest remastered, bo, bo strasznie wygląda.
Jestem. Czym? Tu nic nie widać w nocy.
Nie, nie.
Gdzie ja jestem?
W dup.
Słuchaj, ja stoję w miejscu, bo ja się boję. <laughs> Naprawdę. Jeśli ktoś przyszedł obejrzeć ten film, żeby się pośmiać z tego, jak się boję, bo biegam w kółko, to zawiodę, bo będę stała...
A. No polecamy obejrzeć też wszystkie poprzednie odcinki.
<laughs> Bo będę stała w miejscu, ja się boję ruszyć. Krystian, go w ogóle nie było słychać, w ogóle.
Ola, ja jestem na wieży strażniczej.
Krystian, a ja stoję gdzieś w lesie.
Wiesz co? Wła- o kurczę, Ola, Rejk przyszedł do nas.
Dobra, to ja słyszałam krzyk, to ja już tam nie idę. Idę w przeciwnym kierunku.
On biegnie po kogoś, wiesz?
Mam nadzieję, że nie po mnie.
O! O, o.
Okej. <laughs> No to nie fajnie.
Ola, spadłem z wieży.
To jest śnieg w ogóle tutaj?
Eh, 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 eh. Wspinaj się, Krystian, wspinaj się, Krystian, cymbale.
O Boże, dwie osoby zabił tam przy tobie. Dwie osoby zabił.
Jest taka szansa.
Ja przy ścianie jestem, powiem ci. O, tu coś jest.
Jakiej? Rejk tu wszedł, Ola.
No i co?
Ała!
O, tu da się biegać!
Przewrócił mnie, Ola! Leżę!
To wstań!
Leżę!
O, o.
A! Ola nie żyje.
I powiedz mi, i co ty teraz możesz zrobić, jak umarłeś? Możesz się... Z...
Hmm, chyba możesz chodzić tak jak było, nie?
Aha, dobra, no ja nie pamiętam, to jest ten problem, wiesz? Wiesz co, ja zrobię tactical gaming, ja zdejmę jedną słuchawkę.
A ja się zrespiłem na nim od razu, co? Porąbało? Ale halo?
<laughs> No to nieźle.
Ja bym tutaj jednak prosił o pójście sobie ode mnie, o, o opuszczenie moich terenów yy, wydobywczych.
Ja się za bardzo boję, to jest ten problem.
Dobra, Ola.
Co?
Jestem w dupie.
Ja też.
Jest ciemno.
A jesteśmy w tej samej dupie.
Ola.
Co?
Nie jestem pewien. A, skąd on się tu wziął? Ola, goni mnie znowu.
Yy, to uciekaj.
Ola, nie wiem, gdzie biegnę.
Ja też nie wiem, gdzie biegnę. Dobra, założyłam z powrotem tą słuchawkę, żeby... O Jezus, Krystian!
Siema!
No nie mów mi, że on gdzieś tutaj do nas idzie.
Nie wiem, Ola. To jest ciemno w dupie.
Gubiłam cię.
Gdzie jest moja latarka? Tu jest. Dobra. Już coś widzę, Ola. Ola, nie wiem, gdzie jestem.
Ja też...
Jestem...
Ja widzę płot jakiś.
Like for updates. To dobry pomysł, czy zły? Jak myślisz?
Ja jestem przy jakiejś dziurze. O Boże.
No to dziura, Ola. Ja nie wiem, gdzie jest dziura.
A, no... A...
Ej, ale teraz zrobili rzeczywiście, te, teraz to jest ciemno, bardzo ciemno w tej grze.
Krystian, no dlatego czekam na dzień, bo mam noktowizor kupiony. Chcę z niego skorzystać.
Ja nie mam noktowizora.
Ale no...
Skąd masz takie dobroci?
Teraz nie mam go przy sobie. Czekam na dzień, żeby go dostać, rozumiesz?
Czemu to jest? A to jest wieża. O, o.
O Boże, dobra, nie idę, nie idę tam.
Spa nie! Nie!
Czy ty do niego poszedłeś?
Ała! Czemu mnie bijesz?
<laughs> Okej.
Utknąłem na czymś, Ola. Utknąłem na czymś.
Krystian, jak długa jest ta rozgrywka? Bo ja się boję.
Nie wiem, Ola. Nie wiem, Ola. Ale idę. Czy ja się znowu na nim pojawię?
Na pewno wiem, że koszmarne, oprócz, oczywiście bardziej od tego Rejka, albo w równym stopniu tak koszmarne jak on, będzie próba zmontowania tego filmu, żeby jakoś to wyglądało.
Aha. O, tak. Znaczy nie. Znaczy chyba. O, idę gdzieś, Ola. Nie jestem pewien gdzie, ale gdzieś idę.
Ja jestem w jakiejś ścianie. Ja się tu czuję bezpiecznie nawet.
Ścianie?
Tak, ja się stąd nie ruszam chyba.
A jak wygląda ta ściana? Może cię znajdę?
Eee, są jakieś zardzewiałe kawałki jakby budynku. Takie, no, <clears throat> no bo to są takie wielkie kupy metalu jakby po prostu, wiesz?
Zardzewiałe kawałki budynku?
Ale takie z rdzą.
A. Kupy znalazłem, ale nie metalu jeszcze, wiesz?
Jezus, jak ja bardzo nie chcę, żeby on tu przyszedł do mnie. Bardzo nie chcę.
Jak ja bardzo nie wiem, gdzie jestem, Ola, nawet. Nic nie spotkałem jeszcze, żadnego...
Krystian, boję się, boję się, weź mnie tutaj za rękę.
Nie boisz się, Ola.
Boję się.
Ja nie mogę... Nie mogę ci za rękę trzymać, bo nawet nie wiem, gdzie jesteś.
On w ogóle bardzo strasznie wygląda. No cały czas czekam pod tą kupą metalu na ciebie.
A, słyszałem! Słyszałem, kuźwa, dobrze słyszałem, że tu idzie.
No, mam nadzieję, że w moją stronę go nie przyprowadzisz. Bo słyszałam...
Nie wiem, w którą stronę go prowadzę, bo nie wiem, gdzie on jest.
Bo słyszałam go bardzo blisko.
Czy on mnie goni? Ała, bije mnie znowu! Czemu mnie znowu bijesz? Odczep się ode mnie, chłopie!
Yy, bardzo mi się to nie podobało, bo słyszałam, jak krzyczysz.
Ała!
Dobra, wiesz co, ja chyba myślę, że ja sobie umrę w tym momencie, za niedługo. Yy, Tactical zdejmuję. <laughs> Nie no, ja się boję, ja się nie ruszę stąd.
Ola, ale ty masz przynajmniej tego, ty przynajmniej masz te.
Co mam?
No przynajmniej masz te, te.
No, nie mam, nie mam noktowizora.
Ten noktowizor, widzisz, gdzie idziesz.
Tłumaczę ci.
O, jestem przy jakimś przewróconym czymś. Metalu.
O, to ja tutaj jestem przy metalu.
No ja też gdzieś tu jestem.
Powiem ci tak, słuchaj mnie jeszcze raz, bo nie będę powtarzać. Ja mam kupiony ten noktowizor, bo poprzednio jak graliśmy, to ja go kupiłam.
Mhm.
To jest ta sama gra, ja go dalej mam.
Ja też kupiłem, Ola.
Dobrze, ale nie dostaniemy go chyba. Też to słyszałeś, prawda?
Cześć, Koneko.
Cześć. O, dobra, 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 do sklepu, do sklepu, chodź szybko, szybko.
Ola! A gdzie jest sklep?
Nie wiem!
O, dobrze, prosto, prosto, prosto biegnij.
W tamtą stronę, tak, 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 tu, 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 tu będzie, tu będzie gdzieś.
Tak, dobrze. Haha.
Gdzie?
Prosto, prosto, tu, prosto, Olcia, tu. W tą stronę.
Prosto?
W tą stronę gdzieś.
W którą stronę? W którą? Boże, ale tu śnieg jest w ogóle, to tak powinno być?
Na co, że nie ma? Myślisz normalnie?
Podoba mi się, jak wszystko ma takie bardzo ładne detale.
Ale drzewa wyglądają głupio.
Zobacz, tu jest kelp. Tu jest skelp. I ja bym chciał kupić noktowizor na przykład.
Ja też. Gdzie jest noktowizor?
Claim. Haha, mam swój noktowizor.
Gdzie jest noktowizor?
Proszę bardzo.
A, tu jest.
No na dole, niżej musisz zjechać, Olcia.
Dobra, uff, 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 uff.
Dobra.
Uff, już się czuję o wiele bezpieczniej.
To jest dobre, tak. Eee...
Dobra, N to się robiło. O Jezus, dobra, nie, to nie był dobry, to nie był dobry pomysł!
N? Nie, pod trójką jest. A, teraz.
W sensie, no, nie rób tego!
O nie!
<laughs>
Nie, ratunku!
Dobra, Krystian, co u ciebie też tutaj lata takie coś?
Supernowa.
W powietrzu?
Gdzie?
No przede mną.
Co? Nie, a co przed tą lata?
Takie...
Ale wyglądasz, kurde, jak, jak kobieta na operacji na Marsie.
Tak. Dziękuję, ty też, tylko że nie kobieta. <laughs>
O, to gorzej.
O! <laughs>
Ale, ale widzę nogi swoje i twoje.
Ja twoje też nogi widzę i swo- O, teraz swoje widzę nogi. I moją nową koszulkę.
O, ku- o no i nowe skarpety.
Tak, moje nowe skarpety. Podobają ci się?
Gratuluję. Gratuluję zakupu nowych skarpet.
Możesz takie same kupić na mojej grupie.
Słyszałem, że chcesz kupić nową buźkę, ale jest droga i nie wiesz, czy chcesz kupić.
Tak. Znaczy, no tak. <laughs>
Czy warto wydać dwieście złotych na twarz w Roblox? Piszcie w komentarzach.
Mam nadzieję, że tak.
To warto, czy nie warto?
No wydaje mi się, że tak, ale szkoda mi kasy trochę.
A tu możemy iść?
No to sobie, to sobie poszedłeś do dziurki.
Do dziurki? Może ja oszukam.
Nie biegnij tam! Krystian, zostaw. Ile czasu jeszcze mamy? Możemy siedzieć tu w rogu po prostu mapy i być bezpieczni?
A, a chcesz tak?
<laughs> No nie, no trzeba coś zrobić.
No to chodźmy już w stronę domku, chodź, poszukajmy już domku.
<laughs> Jakiego domku?
No bo to jest taki domek gdzieś na mapie.
A to przecież biegliśmy obok niego. Chyba.
Co? Nie. To nie to, Ola.
Nie to?
Nie, to nie o tym mówisz.
Ale my idziemy... Tutaj jest jaskinia zaraz jego. On stąd zaraz wyjdzie, się noc zrobi.
Nie, nie wyjdzie. Jeszcze długo będzie trwał dzień, bo dzień trwa zawsze dłużej niż noc. To jest logiczne, nie? Chyba że akurat mieszkasz w Polsce i jest zima.
Eee...
O, patrz, domek znaleźliśmy, Ola.
Okej. <laughs> No poczekaj, nie mam staminy.
Chcesz skoczyć do studni?
Nie, nie chcę, nie chcę. O, o, a, a!
Ola, ciemno się robi, chodź szybko!
Noktowizor. O Jezus, nic. O, teraz widzę wszystko.
Wchodzimy wszyscy, Ola.
Hej, hej, hej. Dzień dobry wszystkim.
O Jezus. O, teraz jest dobrze.
Okej, oni latarkami świecą, może być.
Ha.
Ale o wiele szybciej ten noktowizor schodzi.
Przetrwaj noc.
Nie podoba mi się to, nie?
Chyba.
Ej, bo my z Romanem gramy.
Co to tu leży? To jest Roman.
Roman.
Tu jest Bacon i Peter Parker.
I... <laughs>
Same zna- znane osobistości.
Super. Dobra, nie, ja wyłączę ten noktowizor i ja sobie włączę... O, latarkę. Oj.
O, siema Ola.
O! Ej, a, a wiesz, że to daje więcej światła niż te głupie latarki?
Ja mam bardziej klimatyczne. No znaczy ich nie widzę tam w rogu, muszę podejść, żeby ich widzieć.
A, no, ale mi bardziej oś...
O.
Jezus, przestraszyłam się tego.
Prąd. Prąd.
<laughs> Prąd! Mamy prąd!
Nie mamy prąd, Ola!
To dobrze.
Dobrze. Ja mam jeszcze, ja mam jeszcze flare gun.
O Jezus!
O, o.
Nie podobało mi się to bardzo. Bardzo, bardzo.
Głośno było, głośno.
Bardzo, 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 bardzo. Stoję w rogu.
Do, dobrze, że w tej grze nie ma Ola tych. Dobrze, że w tej grze nie ma muzyki, bo, bo był, był psułaby klimat, nie?
Tak.
Czemu drzwi są otwarte?
No bo... Bo prądu nie ma i nie możemy ich zamknąć, bo nie ma elektronowni.
To głupie, ale zobacz, jak teraz ładnie porobili cienie, te światło, widzisz jak pada, zobacz jak wszystko ładnie, nie?
No ładnie, ładnie. Nie, i szczerze mówiąc, nie wiedziałam... Nie wiedziałam, że tak się da w Roblox.
No. O, ktoś zginął, Ola.
Okej, wiesz co? Może my pójdziemy do tej elektrowni?
Nie, nie musimy iść.
Ale on tu wejdzie.
Poczekamy. Ale to są wszyscy, wiesz?
Nie, tu nie ma wszystkich. Nie mamy Petera Parkera. Pa, pa, para, pa, pa, pa nie mamy.
Może gdzieś sobie poszedł.
No może do elektrowni.
Ale Roman jest. Ola, słyszę coś.
Ja też, nie podoba mi się to.
Słyszysz to?
O matko, o dobra, do...
O, Peter Parker już zwrócił nam prąd.
Dobra, dobra, idealnie.
A zamknął, zamknął mu drzwi!
No ale może mu otworzymy jak ten, jak będzie przed drzwiami, bo przecież widać, nie?
<laughs>
On przez dach chyba mógł skoczyć, nie?
Tak, tak, przez dach można było.
Boże, jak ja nie lubię takich strasznych gier.
A zobacz, on ma skaner jakiś w ogóle, widzisz to?
No, wiem, wiem, ale ja nie wiem, co to jest.
Sygnał stracony. Ale podoba mi się, jak ta lampa świeci, Ola, zobacz jak ładnie. Oświetlam cię. I siebie.
Dziękuję. To w ogóle jest głowa? To jest głowa.
To jest głowa, tak. Nie pytaj, skąd ją wziąłem.
O Boże.
<laughs>
Słuchaj, bo mu to coraz bardziej pipczy, mi się to nie podoba.
Jak coś, jak wchodzi... Jak wejdzie dachem Ola, to spierdzielamy.
Okej.
No to będzie wchodził dachem zaraz, Ola.
Okay. E, ale drzwi mamy zamknięte.
Ola wchodzi dachem, wchodzi dachem.
Ale mamy drzwi zamknięte.
Idziemy, Ola.
Uciekam. Dobra, nie, nie, nie poszedł za mną.
Też uciekam.
O nie.
Oła, za mną pobiegł!
O Boże, ty biegniesz w moją stronę!
Dobra, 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 dobra.
Nie, idzie za mną cały czas, Ola.
Dobra, dobra, ja żyję. Jak się N, N, N. Nie mogę N.
Nie mogę uciec, nie mogę uciec. A, zginąłem, Ola!
O, a ja z...
Musisz uciec.
Ja zrzut słyszałam.
Nie, Ola, ja leżę, ja leżę. Nie, nie umarłem jeszcze. Jestem tylko przewrócony. On, on gdzieś, on gdzieś biegnie.
O Jezus! On za mną idzie! Zdejmuję słuchawkę!
Uciekaj, Ola!
Zdejmuję słuchawkę, boję się. O matko, ja nie wiem, w którą stronę ja biegnę kompletnie. Dobra, dobra, działa mi noktowizor. Dobra, mogę założyć słuchawkę, już się nie boję. Już się nie cykam. Pobiegnę sobie naokoło po prostu i um, wrócę może do domu. Co?
Ja siedzę w tym... Ja do tego domku wróciłem. Jestem ranny, Ola! Muszę się opatrzeć.
Boże, on biegł za mną chwilę, miał takie oczy świecące, niedobre.
No, niedobrze się stało się, Ola.
A na samym początku gry, jak mnie złap... Jak mnie złapał, przecież to ja zapomniałam, że tu się sprintuje. Dobra, włącz się na chwilę.
Tak?
No tak. Czemu ten noktowizor tak krótko działa?
O-o.
Ja go muszę naładować jakoś. Dobra, może pójdę wzdłuż tej ściany? Po prostu?
Chodź, Roman. <laughs> Ola, jesteśmy w domku.
O Boże, ja... S...
Jak znajdziesz domek, to chodź.
Krystian! Ta, ja słyszę jakieś dźwięki, jakieś warczenie tutaj. Weź, ja się boję tego.
Ola, nie, nie możesz słyszeć dźwięków i warczenia. Musisz nas znaleźć, Ola. Chodź do nas.
Dobrze, po postaram się, ale ja idę przy brzegu mapy, bo ja się tak cykam. Ja ładuję tego. Um, Noktonwizor.
Nocton Wizor?
No.
Ola, Ola, ja też słyszę go. Słyszysz go?
Słyszałam go, jest daleko ode mnie, co mnie cieszy. Dobra, jednak się cofnę.
Ja nie wiem, ja nie wiem, czy jest daleko ode mnie.
Ja wiem, że był daleko ode mnie.
Ciężko stwierdzić.
Ale on strasznie w ogóle wygląda, rzeczywiście.
Strasznie, jeszcze ta kamera się tak przybliża, no, no.
W tym, no rzeczywiście ten remake okropny jest. O Jezus.
U. Ktoś zginął, Ola. Oj, oj, oj. Nieładnie.
Dobra, spróbuję dotrzeć do domu. A tu jest dom. <gasps> O matko, otwórz mi drzwi, otwórz mi drzwi, otwórz mi drzwi.
Otwieram, szybko. Chodź, Ola. Zamknąłem, dobra.
Dzięki. Którędy on wszedł w ogóle?
Ola, nie, nie wiem, czy używanie latarki jest zbyt mądre tu.
A, przepraszam.
E.
Dalej świecisz, Ola.
Dobra, dobra, przepraszam, nie wiedziałam.
On, no bo y, jak zaczął wchodzić dachem, to ktoś otworzył drzwi. Jak otworzył drzwi, to on, on wbiegł drzwiami.
A, i zeskoczył.
Zeskoczył. O, słyszysz?
Wiesz co, bo ja, mi się noktowizor dalej ładuje. Mógłbyś tą swoją latarkę chociaż wyciągnąć? W sensie to światełko takie... O, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Siema.
Słuchaj, czy ten dach jest rozwa... A nie, bo on w końcu nie wszedł dachem. Boże, dru...
Nie, on nie rozwalił go do końca.
drugi raz o to samo pytam. Jestem tak zestresowana, rozumiesz?
Ola, spokojnie. Nie bój się. Gościu ma katanę, obroni nas.
Roman, ratuj.
Nie ma koszulkę Suprema, jest bogaty.
Dobra, to dobrze, to dobrze. To znaczy, że go stać, żeby nas obronić.
Bardzo nas ochroni. Tak, Ola. O, trzeci raz ta sama osoba ginie.
Właśnie chciałam powiedzieć, że trzeci raz tą samą osobę zrobię.
On ma zegarek, jest pierwsza pięćdziesiąt osiem. Kiedy się zaczyna ranek o szóstej?
O matko, nie wiem. Ej, ale ja też potrzebuję kupić zegarek.
Bo to jeszcze chwilę nie... Tak?
Tak. On jest za bubuksy pewnie.
Po co ci zegarek?
No bo też chcę wiedzieć, która jest godzina w grze.
Zgaszę światło na moment.
A to jest śmieszne, bo mówisz, którą on ma na, na zegarku?
Zapalę. Zgaszę. Pierwszą miał pięćdziesiąt osiem, ale nie wiem, czy zegarek jest ustawiony na tą samą, jakby, że ja widzę cały czas. Czekaj, nie, ma teraz pierwszą...
No bo...
Nie, minu-, to, to jest czas do, do, do końca. Minuta dwadzieścia cztery zostało, Ola.
A, okej, okej, rozumiem.
A nie zginęłaś?
Nie.
O kurde, to dobrze.
Ja tu cały czas siedzę, hej.
Nice. Pod sam koniec możemy tu światło włączyć. Ale jak włączymy teraz światło, to będzie pupa. Pupa, pupa będzie, wiesz?
Dawaj tam swoją świecidełko, bo ciemno i nudno.
Ale... Siema.
O, co on ma, co on ma, co on ma, co to, co to?
To jest mapa, to jest mapa, to jest mapa, widzisz?
A.
Już zobacz, ma mapę, widzisz?
Ja mam mapę w głowie, ja nie potrzebuję takich luksusów.
A, ty masz mapę w głowę, ty wi-, ty wi-, ty widzisz drzewo i mówisz drzewo, drzewo, jestem przy drzewie, Krystian, drzewo, drzewo.
Kurde!
No, no, no.
<laughs> Słuchaj, ale widać, że ten Supreme to jest taki, że rzeczywiście go stać. On chyba każdy itemek ze sklepu ma.
Ile mu zostało tego czasu, gościu? trzydzieści pięć sekund, Ola. O, o, ktoś puka.
Kto to?
Jakiś gościu. Powinniśmy go wpuścić.
No to otwórz mu. Dobra.
Zamykamy.
Dobra.
Światło zapalam. Haha!
Siema ludzie, a ile mamy czasu?
Nie mam pojęcia.
Ty, pokaż zegarek.
dwadzieścia sekund jeszcze, Ola.
Bogaty, pokaż zegarek.
Poka zegara.
No pokaż zegarek, bogaty, no.
Poka tego Rolexa.
<laughs> No pano i nie chcę. A, a ty masz?
Pokaż tego Rolexa.
A ty masz? A ty masz? Ty nie masz.
Ja też mam Rolexa.
On ma w ogóle jakąś kamizelkę.
Jest Ola!
O, dobra, udało się nam przetrwać!
Haha! Przeżyliśmy, Ola!
Wow!
Nice! Udało się!